W naszej historycznej serii wracamy dziś do Polski, a dokładniej do województwa łódzkiego. Pora na Bełchatów. Cześć, z tej strony Mateusz i witajcie na kanale Learn Football. Mieliśmy już w tej serii jeden GKS i dzisiaj koło wylosowało nam kolejny. GKS Bełchatów, klub z historią w Ekstraklasie i bardzo krótką historią, bo klub nie ma jeszcze nawet 50 lat. Zapraszam. Żeby powiedzieć o dacie utworzenia klubu, należy wspomnieć o poprzedniku klubu, czyli RKS Skrze. To właśnie zarząd klubu Skra 27 października 1977 roku podjął decyzję o przekazaniu sekcji piłki nożnej nowemu klubowi w Bełchatowie, zwanemu wtedy GKS Węgiel Brunatny. Pierwszym prezesem został Antoni Galas, były piłkarz, który w 1971 roku występował z Zagłębiem Wałbrzych w Pucharze UEFA. Barwami klubu szybko stały się biały, zielony i czarny, natomiast jeśli chodzi o klubowe logo, dopiero po 10 latach zaczęło ono przypominać to funkcjonujące obecnie. Jeśli dobrze się przyjrzycie, zauważycie, iż w skład loga wchodzą litera B od nazwy miasta, GKS od nazwy klubu, żółto-zielono-czarne górnicze symbole, jako że GKS to Górniczy Klub Sportowy, a połączenie literki B z nazwą GKS stanowi swego rodzaju bieżnię lekkoatletyczną. Pierwszy mecz klub rozegrał w kwietniu 1978 roku, pokonując Kolejarz Koluszki 4-0. W pierwszych latach mieli jednak problem z dobrym rozpoczęciem swojej historii. Dopiero w czwartym swoim sezonie zdołali awansować z ligi okręgowej do trzeciej ligi. Kolejny sezon zbiegł się ze zmianą nazwy klubu na po prostu GKS Bełchatów. Wreszcie po 6 latach w 1987 roku zespół wygrał trzecią ligę, wyprzedzając m.in. Polonię Warszawa i awansował na zaplecze Ekstraklasy. W tym samym sezonie klub z Bełchatowa zaliczał rewelacyjne występy w Pucharze Polski. Po wyeliminowaniu Warty Sieradz, Ślęzy Wrocław, Gwardii Warszawa, Motoru Lublin oraz Stali Mielec dotarli do ćwierćfinału, gdzie mierzyli się z Wisłą Kraków. Pomimo porażki 0-2 w pierwszym spotkaniu, w rewanżu odrobili straty i doprowadzili do dogrywki. Tam jednak Wisła zdobyła bramkę i awansowała do półfinału.
Druga liga wydawała się być jednak dużo mocniejsza. W pierwszym sezonie klub zajął 13. miejsce i tylko dzięki wygranemu barażowi przeciwko Błękitnym Kielce utrzymali się w lidze. W kolejnym sezonie pechowo klub zajął 9. miejsce, lecz trafił na reorganizację rozgrywek. Musieli grać w barażu z Siarką Tarnobrzeg, co doprowadziło do powrotu GKS-u do trzeciej ligi. Stamtąd udało im się wrócić po 2 latach, dzięki czemu grali w trzeciej lidze po raz ostatni, przynajmniej przez następne prawie 30 lat. Tym razem zespół dużo lepiej przygotował się do gry w drugiej lidze. W zespole znaczenie zaczął odgrywać jeden z najbardziej znanych wychowanków tego klubu, dwukrotny reprezentant Polski Jacek Berenstein. Z sezonu na sezon wyniki klubu z Bełchatowa były coraz lepsze, podobnie jak lokaty ligowe. Wreszcie nadszedł sezon 1994-95. GKS Bełchatów przez niemal cały sezon zajmował pierwsze miejsce w lidze i taką też pozycję zajął na koniec sezonu, a to oznaczało tylko jedno: pierwszy historyczny awans do pierwszej ligi. Zadebiutowali 29 lipca 1995 roku meczem przeciwko Górnikowi Zabrze. Pierwszy sezon nie był najlepszy w ich wykonaniu, ale miejsce 13 dało im utrzymanie. Co jednak istotniejsze, po raz kolejny błyszczeli w rozgrywkach Pucharu Polski. Po pokonaniu w półfinale rozgrywek Widzewa Łódź pierwszy raz w historii awansowali do finału. Tam mierzyli się z Ruchem Chorzów, jednak na stadionie w Warszawie przegrali 0-1. Jak się później okazało, był to tylko pierwszy cios od chorzowian w przeciągu 2 sezonów. Kolejny sezon ligowy rozpoczęli znacznie lepiej, jednak katastrofalna forma w drugiej połowie rozgrywek sprawiła, iż o utrzymaniu w lidze zadecydował bilans bramkowy, a ten Ruch Chorzów miał lepszy od GKS-u Bełchatów, co oznaczało spadek z najwyższej klasy rozgrywkowej po 2 latach GKS-u. Wcale nie podłamało to klubu z Bełchatowa i już w kolejnym sezonie po raz drugi zostali mistrzem drugiej ligi, zaliczając ekspresowy powrót do najwyższej klasy. W sezonie 1998-99 klub po raz drugi w historii awansował do finału Pucharu Polski, uznając jednak tym razem wyższość Amiki Wronki. Na domiar złego słaba postawa ligowa po zaledwie sezonie z powrotem zrzuciła ich do drugiej ligi. Tym razem przez aż 5 sezonów z rzędu klub ocierał się o czołówkę ligową, jednak za każdym razem brakowało niewiele do baraży o powrót do najwyższej ligi. Sytuacja zmieniła się w sezonie 2004-2005, gdy zajęli drugie miejsce i powrócili. Po nie najlepszym początku rozgrywek w klubie nastąpiła jedna z najbardziej kluczowych zmian w historii klubu. Dotychczasowego trenera Mariusza Kurasa zastąpił świętej pamięci Orest Lenczyk.
Walkę o utrzymanie klub zakończył na 10. miejscu, ale to była dopiero zapowiedź tego, co ekipa Lenczyka zrobiła sezon później, 2006-2007. Przez ogromną część sezonu GKS Bełchatów przodował w pierwszej lidze. Skład pełen był znanych kibicom Ekstraklasy nazwisk, jak Rafał Boguski, Dariusz Pietrasiak, Radosław Matusiak, 78-krotny reprezentant Hondurasu Carlo Costly, czy rewelacyjny wówczas Łukasz Garguła, który zaliczył 13 asyst w sezonie. Niestety, ostatnie kolejki nie były tak szczęśliwe dla zespołu i stracili fotel lidera na rzecz Zagłębia Lubin. Do wicemistrzostwa Polski klub dołożył kolejny finał Pucharu. Tym razem był to Puchar Ligi, funkcjonujący przez zaledwie kilka lat. Wynikiem 1-0 wygrał jednak Groclin. To nie była rzecz jasna koniec wielkich wydarzeń w Bełchatowie. Otworzyła się bowiem dla nich gra w europejskich pucharach. Pierwszym rywalem w Pucharze UEFA zostało gruzińskie Ameri Tbilisi. Po zwycięstwie 2-0 w pierwszym meczu przegrali rewanż, co doprowadziło do rzutów karnych. Tam, na szczęście, GKS okazał się lepszy i awansował do drugiej rundy kwalifikacyjnej. A tam musieli mierzyć się z ukraińskim Dniprem. Po remisie 1-1 na wyjeździe apetyty na pewno były spore, jednak porażka 2-4 na własnym boisku oznaczała dla GKS-u Bełchatów koniec europejskiej przygody. Jak się później okazało, jedynej w historii klubu. Po odejściu Oresta Lenczyka zespół jeszcze dwukrotnie w latach 2008-2009 i 2009-2010 zbliżał się do ligowej czołówki, jednak piąte miejsce nie gwarantowało gry w Europie. Sytuacja ligowa klubu zaczęła się pogarszać i tak po 8 latach w sezonie 2012-2013 zajęli ostatnie miejsce w lidze, spadając z niej. Z powodu braku licencji dla Polonii Warszawa w lidze utrzymał się natomiast przedostatni zespół, którym na domiar złego dla klubu z Bełchatowa był Ruch Chorzów. Po spadku popularni torfiorze ponownie zostali mistrzem drugiego poziomu rozgrywkowego i powrócili do Ekstraklasy. W międzyczasie ich stadion przy ulicy Sportowej, na którym od zawsze występują, zmienił nazwę na znaną dziś Gieksa Arena. W Ekstraklasie zabawili jednak tylko sezon i ponownie zajmując ostatnie miejsce w lidze, spadli po raz ostatni do dnia dzisiejszego. To nie był jednak koniec problemów. Po spadku w sezonie 2015-2016 do zespołu powrócił po 6 latach trener Rafał Ulatowski. Kompletnie odmieniona drużyna jednak nie poradziła sobie nawet w pierwszej lidze, zaliczając kolejny spadek, drugi pod rząd. Kolejne lata były już tylko czekaniem na tragedię, która w końcu nadeszła. Po kolejnych 3 sezonach w drugiej lidze i awansie na 2 lata do pierwszej ligi, GKS Bełchatów z powodu poważnych problemów finansowych wycofał się z rozgrywek drugiej ligi w sezonie 2021-22. Ogłoszono upadłość klubu. Od sezonu 2022-23 klub występuje jako Akademia GKS Bełchatów. W pierwszym sezonie zaliczyli awans z czwartej ligi, czyli piątego poziomu rozgrywkowego w Polsce. Obecnie drugi sezon z rzędu występują w trzeciej lidze.
Przez większą część historii klubu logo zmieniało się tylko pod względem kolorystyki. Prezesem klubu jest obecnie Szymon Serwa, a trenerem w czerwcu tego roku został Artur Derbin. Klub w przeszłości prowadziło wielu znanych polskich trenerów, jak Bogusław Kaczmarek, Jacek Zieliński, Paweł Janas czy Michał Probierz. Jednak nikt nie osiągnął takich wyników i miejsc w ligowej tabeli jak Orest Lenczyk. Wypisując zawodników z największą liczbą występów i bramek, posiłkować się mogę jedynie Transfermarktem, który nie uwzględnia występów w niższych ligach w przeszłości. Z dostępnych wobec tego danych najwięcej meczów w historii, 245, rozegrał Patryk Rachwał w latach 2007-2010 i 2013-2019. Najwięcej bramek, 43, strzelił obecnie grający w klubie wychowanek Bartłomiej Bartosiak. W maju tego roku w przegranym 1-5 meczu przeciwko Lechii Tomaszów Mazowiecki zadebiutował Wojciech Bogacz w wieku 15 lat, 7 miesięcy i 24 dni. Najstarszym w historii zawodnikiem klubu był bramkarz Piotr Lech, który we wrześniu 2007 roku rozegrał spotkanie z Legią, mając 39 lat, 3 miesiące i 10 dni. GKS w historii nie zdążył dokonać wielkich, drogich transferów. Najwięcej przed sezonem 2007-2008 zapłacili za Honduranina Carlo Costly'ego około 500 tysięcy euro. Najdroższą sprzedażą w historii klubu było odejście do Palermo Radosława Matusiaka w sezonie 2006-2007, blisko 2 miliony. W marcu 2022 roku w internecie ukazał się artykuł z wyselekcjonowaniem najlepszej jedenastki GKS-u w oparciu o graczy, którzy grali w najwyższej lidze, z którą ja się zgadzam. Do drużyny trafili wychowanek Łukasz Sapela, Marcin Kowalczyk, Mariusz Kukiełka, Jacek Popek, Kamil Kosowski, Janusz Gol, Jacek Berenstein, Łukasz Garguła, Jacek Krzynówek, Radosław Matusiak oraz Dawid Nowak. Link do artykułu zostawiam w opisie odcinka.
Na kole wciąż niewiele polskich klubów, więc jeżeli chcecie, by wasz ulubiony klub pojawił się w tej serii, dawajcie koniecznie znać w komentarzach. Jeśli jesteście kibicami z Bełchatowa, Sandomierza, jakiegokolwiek innego polskiego miasta, nie zapomnijcie zostawić łapek w górę i subskrypcji. Nie kosztuje was to nic, a mnie bardzo pomaga w rozwoju mojego kanału. Trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.